W Belgravii znajdziecie to wszystko, czego szukamy w powieści historycznej. Wspaniałe tło, dziewiętnastowieczny Londyn, dzielnica Belgravia rozwijająca się z jej wspaniałymi pałacami, klubami, ale też z ciemnymi dokami i zaułkami. Londyn, który nas wszystkich interesuje. Na jego tle ludzie. Tych bohaterów poznajemy w różnych skomplikowanych relacjach społecznych i osobistych. Są to ludzie z różnych warstw społecznych, tak arystokracja, jak szlachta, ale też dorobkiewicze i ludzie znikąd oraz służba. Kolejna rzecz, która nas zainteresuje w tej powieści, to miłość, która jest zawsze nagrodą za cnotliwe postępowanie. I wreszcie tajemnica. Tajemnica, która domaga się wyjaśnienia. Mimo wielu lat milczenia nagle wypływa po to, żeby skomplikować losy bohaterów. Jak to się wszystko stało, jak się zakończyło, dowiecie się czytając Belgravię. Jednym słowem, Belgravia to gorąca lektura na długie jesienne wieczory. Serdecznie polecam, Małgorzata Gutowska-Adamczyk.